Z pewnością pamiętacie ten komputer, który pojawił się na naszym kanale na jakiś czas po zapowiedzi Steam Machine, gdzie wszyscy zaczęli dyskutować nad potencjalną ceną parowego komputerka, no i wyszło, że będzie to jakieś plus minus 3,5-4 tysiące złotych. I rzeczywiście do tych 4000 zbudowaliśmy komputer, aby sprawdzić, jak poradzi on sobie ogólnie w grach. Dzisiaj natomiast sprawdzimy, jak radzi on sobie w konfrontacji Windows kontra Bazzite. Który z tych systemów wypada lepiej? Pora się przekonać. Zapraszam do oglądania. Nasz PC do 4000 zł trochę ewoluował cenowo. To tak nawiasem mówiąc, bo w temacie pamięci nie ma lekko, o czym cyklicznie informujemy Was w naszych shortach i nie tylko. Dlatego właśnie warto subskrybować kanał, a wiemy, że część osób jeszcze nie subskrybuje. Warto też zostawić zasięgowy komentarz o treści SteamOS oraz łapeczkę w górę. Z góry dziękujemy. W każdym razie pierwotna konfiguracja w cenie 4000 zł aktualnie rozrosła się do trochę wyższej kwoty i cóż zrobić? Trzeba z tym jakoś żyć, nic z tym nie zrobimy, aczkolwiek jednocześnie w czasie, kiedy ceny RAMu rosły, to my poznaliśmy też potencjalne ceny Steam Machine. Te wyciekły z kilku zagranicznych sklepów, a użytkownicy odkryli je dokładnie w kodzie. Wiemy zatem, że cena sklepowa takich urządzeń może się wahać w okolicach 3,5 do 3900 zł. Nie ma tutaj zatem zbyt dużej różnicy cenowej naszego peceta, który był budowany jakiś czas temu względem tego, ile może kosztować potencjalnie Steam Machine. Oczywiście teraz te ceny rozjechały się trochę bardziej, ale wtedy nasze strzały okazały się być dosyć trafnymi. W ogóle zauważyłem też w komentarzach, że chyba trochę zmienia się narracja względem Steam Machine, mianowicie jakiś czas temu ludzie pisali, że no kompletnie to się nie będzie opłacać, tymczasem teraz chyba z perspektywy kwot, jakie należy wydać za RAM, no jednak Steam Machine staje się coraz bardziej atrakcyjnym, budżetowym kąskiem. Nasz standardowych rozmiarów PC był zbudowany w obudowie SMX Shell wraz z zasilaczem 600W SMX Daito G1. Z RAM-em delikatnie poszaleliśmy, bo ostatecznie było to 32 GB RAMu DDR5 od Goodrama, konkretniej CL36 z taktowaniem 6000 MHz. Nośnik danych tutaj padło na Lexara 1 TB NM620. Jeżeli chodzi o podstawę, czyli płytę główną, no to tutaj Gigabyte A620M DS3H, czyli budżetowiec, chłodzenie powietrzem SMX Kazumi ARGB, a pod to chłodzenie trafia procesor Ryzen 5 7500X3D, no i wisienką na torcie będzie jeszcze karta graficzna, 8 GB Radeon RX 7600. I właśnie w takim stanie ten komputer przyjmie dzisiaj dwa systemy. Tym pierwszym będzie znany i powszechny Windows 11, a drugim Bazzite, przyjemniasty, oparty o Linuxa Fedora. Z Bazzite'em mieliście okazję spotkać się już na naszym kanale kilkukrotnie. System, który świetnie radzi sobie zarówno na handheldach, jak i jest doskonałą opcją na PC-cie. Czas najwyższy zatem, aby te systemy porównać, ale żeby to zrobić, najpierw trzeba je zainstalować. Proces instalacji na jednym nośniku danych widzieliście już w przypadku handheldów, natomiast dzisiaj dokonamy sobie pewnej modyfikacji, która też ułatwi samą procedurę testową, więc do naszego komputera dorzucę jeszcze jeden dysk. No i zobaczcie, jak to wszystko wygląda. W momencie, kiedy na naszym PC Jest już zainstalowany Windows na tym głównym nośniku, no to nie pozostaje nam nic innego, jak przygotować nośnik danych z Bazzite'em. Odpowiednią wersję pobieracie z oficjalnej strony Bazzite'a, gdzie możecie przede wszystkim zdecydować się na konkretny wariant systemu. Poza tym klikacie kartę, z jakiej będziecie korzystać, no i dodatkowo klikacie rodzaj urządzenia, w naszym wypadku jest to PC. Przed dalszymi krokami musicie przygotować sobie pendrive'a, a poza tym oprogramowanie o nazwie Balena Etcher, bo to ono pozwoli utworzyć nośnik do bootowania. Wybieracie obraz systemu, pendrive'a, na którym wszystko ma być zainstalowane i czekacie. Gdy pendrive z naszym systemem jest już przygotowany, no to wtedy wtykamy go do komputera, na którym będziemy sobie całość instalować, a następnie przechodzimy przez tak naprawdę standardową procedurę instalacji, mianowicie wybieramy bootowalne urządzenie, a dalej no, wyświetli nam się w zasadzie takie pseudo okienko Bazzite'a. To tam w lewym górnym rogu znajdziecie ikonę Install to Hard Drive i wtedy macie już absolutnie krok po kroku niemal za rękę poprowadzony cały proces. Więc jeżeli zakładamy, że wszyscy tu obecnie umiemy czytać, to na pewno nie popełnicie żadnego błędu, zresztą takowe trudno, a po jakimś czasie macie już dwa systemy zainstalowane na dwóch dyskach, no i do Bazzite'a logujemy się poprzez Steama. Muszę jednak zaznaczyć pewną różnicę względem Bazzite'a zainstalowanego na handheldzie, która polega na tym, że mimo prób nie udało mi się uruchomić tutaj nakładki Refined, więc ostatecznie całość nie uruchamiała się w formie nakładki do wyboru systemu, a zawsze tym pierwszym wyborem był Bazzite, którego ustawiłem w ten sposób w boocie, co jednak nie stanowi dużego problemu. Przede wszystkim, jeżeli chcecie zmienić system standardowo, to podczas rozruchu komputera, akurat w moim wypadku klikałem F12 i mogłem zdecydować się albo na Bazzite'a, albo też na Windowsa. Załóżmy jednak, że startujecie z pozycji Bazzite'a i jego pulpitu i to tutaj chcecie dokonać ewentualnego przejścia na Windowsa. Tak więc możemy wejść w terminal i wpisujemy tam komendę, która w tym momencie wyświetla się na ekranie. To sprawi, że w naszym Steamie pojawi się opcja rozruchu Windowsa, którą z kolei można wyciągnąć na pulpit jako ikonę, więc ostatecznie łatwą zmianę systemu mamy zrobioną, no i identyczną poprzez wiersz poleceń możemy wykonać na Windowsie, ale pozwolicie, że oszczędzę sobie tutaj elementy poradnikowe krok po kroku, bo takowe znajdują się w sieci, a najważniejszy dla nas jest test, benchmarki i różnice, więc do dzieła. Testy rozpoczynamy od Windowsa, a całość przeprowadziłem w 5 grach w rozdzielczości Full HD. Na pierwszy ogień idzie początkowa lokacja w Black Myth Wukong. Średnio na detalach wysokich udało się uzyskać 53 klatki, a 1% low wynosił 39 klatek na sekundę. CS2 na Windowsie? A i owszem, tutaj ustawienia niskie, esportowe i bez zaskoczeń klatkaż wysoki, 525 klatek średnio i 1% low na poziomie 228 na wbudowanym benchmarku. Wbudowany benchmark ruszyłem także w Cyberpunku 2077. Tutaj preset Ultra, przy czym zrezygnowałem z jakiegokolwiek generatora klatek oraz FSR. Średnio mimo wszystko na Windowsie uzyskałem 83 FPS, a 1% low był na poziomie 63. Nie mogłem odpuścić sobie też Starfielda, który na detalach Ultra i bez FSR średnio wskoczył na 54 klatki, podczas gdy 1% low to 28. Ostatnia pozycja testowana na Windowsie to Where Winds Meet, czyli przepiękny orientalny tytuł, który średnio załapał 77 klatek, a 1% low to 58. I teraz mając te wyniki w głowie, chyba warto przeskoczyć na Bazzite'a, bo wszyscy zastanawiamy się, czy będzie lepiej, gorzej, a może tak samo.
Zaczynamy ponownie od Black Myth Wukong, który na identycznych ustawieniach wykorzystał Linuxa następująco: 57 klatek średnio, 45 w 1% low. Prywatnie dosyć mocno byłem ciekaw wyników w CS2, więc znowu ustawienia e-sportowe, no i udało się uzyskać 545 klatek średnio, a 1% low wynosił, uwaga, 262 klatki. Zapytacie, jak w tej sytuacji wygląda Cyberpunk? Tutaj identyczna zasada uruchomienia, a oprogramowanie pokazało już 77 klatek średnio i 64 w 1% low, więc pojawiły się jakieś odstępstwa od normy. Where Winds Meet to przedostatnia gra w fazie testowej i tutaj na Bazzite średnio 79 klatek, a 1% low kręcił się dookoła 62. Na koniec Starfield i tutaj tak naprawdę moim zdaniem symboliczna zmiana, bo miałem 57 klatek średnio, a 1% low wynosił 30. Powiem Wam, że gdy zobaczyłem średnie wyniki po pierwszych przebiegach, a później po kolejnych i po kolejnych, to miałem wrażenie, że kurczę, jednak te słowa, które jakiś czas temu słyszałem na pewnej konferencji, mogą się ziścić, mianowicie 2026 rok rokiem Linuxa. No, nie da się ukryć, że Linux daje radę. Na pewno zauważyliście, że w większości przypadków wyniki przemawiają na korzyść Linuxa. Jedynym odchyłem od normy był testowany Cyberpunk, który mimo zmiany ustawień, kombinowania, resetowania na dzisiejszej konfiguracji wypadał odrobinę gorzej aniżeli na Windowsie. Próbowałem różnych opcji, różnych możliwości, różnych ustawień Bazzite'a. Ostatecznie szperając w sieci dowiedziałem się, że można by spróbować innej dystrybucji Linuxa, ażeby uzyskać w tym wypadku lepsze wyniki. W każdym razie jest to dla mnie pewne zawirowanie, być może jest to też kwestia wykorzystanego w naszym komputerze sprzętu, bo nawet swego czasu instalując Bazzite'a na handheldzie uzyskaliśmy też lepsze wyniki w Cyberpunku aniżeli na Windowsie. Uznaję to zatem za bardziej złożony błąd pomiarowy, który ma podłoże gdzieś w naszej maszynce, ale jeżeli macie jakieś propozycje, sugestie, co można by z tym fantem zrobić, to piszcie w komentarzach, jestem niezwykle ciekaw waszych spostrzeżeń. Natomiast no nawet patrząc na to, co było gdzieś tam w sieci, no to są osoby, które sięgały też po inną dystrybucję Linuxa i ten Cyberpunk lubił sobie trochę poszaleć. Niemniej patrząc na taki generalny rozkład klatek w pozostałych grach, to przyrosty FPS-ów na korzyść Bazzite'a wynoszą od 3 do około 7%. Natomiast widać też duże zmiany na korzyść Bazzite'a w przypadku parametrów 1% low, bo w takim Wukongu czy CS-ie różnice sięgają nawet 15%, co oznaczałoby, że Bazzite pod tym kątem jest trochę bardziej stabilny. Przechodząc zatem do podsumowania, nie jestem raczej zaskoczony, bo już miałem okazję spotkać się z Bazzite'em wcześniej, na przykład na handheldzie, ale jednocześnie fajnie jest widzieć, że SteamOS, czy w tym wypadku Bazzite, jest konsekwentnie tak samo dobry albo odrobinkę lepszy aniżeli Windows w poszczególnych tytułach. Wyjątkiem jest tutaj ten Cyberpunk, no i w Starfieldzie zaliczyliśmy niemal taką samą wydajność, ale generalnie w całej reszcie tytułów jednak ten przyrost 3-6% jest konsekwentnie powtarzany i to też pokazuje, że Linux stał się naprawdę bardzo dojrzałą platformą do gamingu. Jeżeli Steam Machine, czyli komputer, na którego chyba coraz więcej osób czeka, dobrze wykorzysta potencjał tego Linuxa, To możemy liczyć, że w przyszłości ta walka między systemami pod gaming bardzo mocno się zacieśni, bo owszem, z jednej strony pewnie część z nas i tak będzie wybierać Windowsa ze względu na to, że się do niego przyzwyczailiśmy, ale Linux wcale nie będzie złym wyborem, on będzie wyborem bardzo dobrym, optymalnym i oferującym dobrą wydajność. Tak więc to wszystko ode mnie na dzisiaj. Dziękuję Wam pięknie za uwagę, dziękuję za obecność i powiem Wam, że była to kolejna przyjemna przygoda z Linuxem. Powoli zaczynam być fanem tego systemu. Żadnym specem, ale fanem zdecydowanie. Lubię w nim grzebać, lubię kombinować, lubię sprawdzać różne opcje, bo jest tego dużo. Ciekawe. A Wy? Jesteście zainteresowani Linuxem jeszcze na naszym kanale, czy niekoniecznie? Dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się. Cześć!